Na światowych rynkach naftowych mamy w tym momencie dwa czynniki, które decydują o sytuacji cenowej i są to dwa przeciwstawne czynniki. Z jednej strony mamy rosnący w związku z odbudowującą się gospodarką popyt na paliwa i ten element, który powoduje większe zapotrzebowanie na ropę, spotyka się z sytuacją ograniczonej podaży, ponieważ porozumienie OPEC plus, czyli członkowie kartelu OPEC i współpracujące z nim kraje, cały czas utrzymują limity wydobycia, one są stopniowo luzowane, natomiast nadal tej ropy nie wydobywają tyle, co przed pandemią. I to jest czynnik, który w ostatnich miesiącach powodował wzrost notowań ropy naftowej na światowych giełdach. Natomiast z drugiej strony w ostatnich tygodniach mamy coraz większe obawy związane z rozprzestrzenianiem się nowego wariantu koronawirusa, kolejną falą, potencjalnymi nowymi obostrzeniami. Takie pierwsze sygnały mieliśmy już chociażby z Chin, gdzie wprowadzono pierwsze restrykcje związane właśnie z rosnącą liczbą przypadków. Sytuacja pandemiczna na świecie to jest dzisiaj jeden z głównych czynników, który ma wpływ na ceny ropy. Po tym gwałtownym załamaniu związanym z lockdownami z ubiegłego roku widzimy odbudowywanie się popytu i on w dużej mierze jest już zbliżony do poziomu przedpandemicznego, może za wyjątkiem ruchu lotniczego. Natomiast dynamika wzrostu jest duża z ostatnich miesięcy, jeżeli chodzi o popyt na paliwa i dlatego te obawy związane z tym, że pojawią się nowe obostrzenia, kolejna fala koronawirusa, jeżeli faktycznie będzie zbliżona do tego, co widzieliśmy na początku tego roku czy, czy w ubiegłym roku, no to wtedy te nowe obostrzenia znowu spowodują spadek zapotrzebowania na paliwa, ludzie będą mniej jeździć, lockdowny, ograniczenia na pewno, na pewno przełożą się na, na spadek konsumpcji i tym samym będą czynnikiem sprowadzającym ceny paliw na niższe poziomy. Na początek września przewidziane jest kolejne spotkanie członków OPEC plus, na którym mają decydować o polityce wydobycia. Nastąpi przegląd właśnie tej polityki. Natomiast nie należy chyba się spodziewać jakichś większych zmian. Te ustalenia, które zostały podjęte w połowie roku, przewidujące, że OPEC plus będzie zwiększać wydobycie o czterysta tysięcy baryłek surowca co miesiąc od sierpnia do końca roku, powinny zostać podtrzymane i raczej nie zadziała tutaj apel amerykańskiej administracji, która zwracała się właśnie do producentów, aby przyspieszyć to luzowanie obostrzeń w związku z tym, że wysokie ceny benzyny stanowią zagrożenie dla tempa odbudowy gospodarki. Natomiast wygląda na ten moment, że ta niepewna sytuacja pandemiczna przekona chyba jednak członków kartelu OPEC i współpracujących z nim innych producentów do tego, aby utrzymać te założenia polityki, które są obecnie obowiązujące.